Siemaneczko, witam was na kanale Macio i dzisiaj sobie zagramy i tutaj w grę o Titanicu, Roblox Titanic. Tutaj sobie, nie wiem, weźmy coś randomowego. Jest, widzę, że noc. Chyba Titanic nie tonie, nie? Dobra. Widzimy, że nie tonie. Chyba, że tonie? Nie, nie tonie chyba jeszcze. A zobaczmy, czy chociaż pokoje do trzeciej klasy są dobrze zrobione. Dobra, jednak tonie. Ty, to ja wychodzę z tego serwera. Dobra, teraz możemy! Dobra, tutaj mamy ocalałych. Okej. I teraz sobie możemy chyba wejść na Titanica. Ależ piękny! Ty, normalnie Titanic! Płyniemy! Ależ beat. Tutaj mamy wszystko tak, jak było, a to trzeba kupić. No hejka. Hello, my friend. Ależ beat. To ta orkiestra to gra, nie? Pod dowództwem tam jakiegoś, zapomniałem, jak on miał, ale to była ta, ja była chyba. A i tutaj jest ta trzecia klasa chyba. Ciekawe, dokąd prowadzą te schody. No, bardziej tych krętych schodów, no to się nie dało chyba zrobić, nie? Ja się boję, gdzie ja trafię, nie? Nie no, ty weź mi nie mów, że ja trafiłem do kotłowni. Ja się boję iść sam do kotłowni, dosłownie. No, czyli to ja myślałem, kotłownia. <laughs> Nie, bo tu coś się jeszcze rozwali, a tego byśmy nie chcieli, nie? Żebyśmy... Tu coś strzela, się boję! Ty, że ja zaraz zatonę. Hopie. No chyba, że to jakaś kobieta ogląda, no to sorry. O, ależ mamy piękny dzień! Płyniemy sobie najbardziej luksusowym statkiem. RMS Titanic. Bardzo piękny, no. Chyba nic się nie powinno wydarzyć, nie? Przecież statek jest taki... O, tu coś za punkty można kupować, bo ja wcześniej tą grę grałem, przyznam się. Przecież tu jest tyle tych szalup ratunkowych, że... Ło! Ej, ale serio, ludzie, serio, mogliście dać więcej tych szalup do tego. A ciekawe, czy jest słynne bocianie gniazdo, w sumie musi być, ale... No, nie, to zostawię. Jest, no. Wszystko jest dobrze, to ja idę tam na bociany właśnie. Bo mnie to interesuje, czy są lornetki, prawda?
Prawda? Bo ktoś chyba zapomniał o lornetkach. Wow! Czekajcie, reset, okej? Przepraszam was. Bo trochę mi się skoknęło do wody. Ja wiem, że się powinno mówić wyskoczyło do wody albo skoczyło się do wody. No ale tak. <laughs> Przepraszam, bo ja się przed chwilą w głowę... Nie wierzę. Jak coś, to ja się przed chwilą w głowę uderzyłem, więc dlatego <laughs> mogę się tak dziwnie zachowywać, jak coś. <laughs> Iceberg, why the hell? Nie no, piękny dzień na tym Titanicu. Raczej nic się tu nie powinno zdarzyć, nie? A, myślę, że tam jest przód. Przepraszam. Nie no, ale no schody i żyrandol. Ładnie wszystko jest odwzorowane. Tak jak miało być. Na tym Titanicu i było, ale nie przez długo. No, no hejka. Czemu tu jest tak mało ludzi na tym Titanicu? No chyba... Nie wierzę! Chyba nikt nie chciał już płynąć tym! Czekajcie, bo ja sobie muszę zrobić zdjęcie tego Titanica, nie? Screena, że ja sobie, wiecie, flex, nie? Że ja płynąłem Titanikiem. Ha, a ty nie. Hi, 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 ha. Jak coś, to mój kolega tak robi, nie? Więc proszę, nie miejcie mi tego za złe. Kotki. O, już ciemno się robi chyba. Ciekawe, czy ta łódź. Ja wiem, że powinno się mówić statek, ale ciekawe, czy ten łódź dopłynie. A nie, powtórzy się sytuacja z 1912 roku. Ty, ciekawe, co tam jest. Ciekawi mnie to, więc tam pójdę. Aha. Tu bardziej na dół? Aha. Wiesz, Macio, nikt tego nie wiedział. No, ale posuń się, no, mi... Zdjęcie z internetu się wyciągnie jakieś, bo ja tu nie mogę zrobić takiego ładnego. Co wiecie, co ja później już nie musiał edytować, nie? Ale to się tak nie da. Bo mi się nie chce, nie? To widzicie jeszcze miniaturki. Łop, jest idealna.
Dobra. A jak nie, to zawsze jest internet. <laughs> Kiedy będzie Iceberg, right ahead! Bo wiem, że w tej grze to jest. Ja nie pamiętam, jak mieli ci, co tam byli, ale wiecie, w tym gnieździe. I który zobaczył tę górę lodową, nie? Bo taka... No wy pewnie też słyszeliście. Że nie, już nie, nie, nie. Że na Titanicu po prostu nie było lornetek, bo taki chłop, co miał płynąć, to ostatecznie nie popłynął i zapomniał dać klucza. Bo on chyba tam innym statkiem pod koniec zaczął jednak płynąć. I nie zdążył przekazać kluczy do tego, więc no. Ale...
Iceberg right ahead!
No, o, dzieje się coś. Nie no, ej, z jaką to prędkością ten Titanic płynął? 22... Nie! Wy widzieliście to? Bo to przebiło ile komór? Tych, no wiecie, tych przedziałów chyba sześć, a Titanic był cztery, no? No i... Nie no, jak to każdy mówił, no my to nie uderzymy, no. Ja sobie już... I na 90 metrów poszło! Kadłub przebity. Prawda, te otwory no nie były jakieś duże, ale zawsze były przebite, no. Więc nie biegnijmy jeszcze na szalupy, ludzie, bo może, że ten statek tak naprawdę nigdy nie zatonie. Hej, yo! Serio, tu można po tym wchodzić? A ja się tam po jakichś kurczę schodkach pchałem zaś. Tutaj musiała być jeszcze jedna osoba. O, widać, że przebity. Ciekawe, czy zrobią. No w sumie z Olimpika się nie działo, bo co był Olimpik, nie? Bo oni go chyba zezłomowali, nie? Bo Brytanik to on tam napłynął na coś. Olimpik chyba zezłomowany, ale nie jestem w 100% pewien, no hejka. Ty, ja tu coś... Nie, no proszę, nie teraz.
Nie, proszę. Zostaw mnie. Ach. Nie no, no ja się tu spinam, a tu przecież Titanic zaś tonie, ty. Ciekawe, czy gdyby Titanic nigdy nie zatonął, czy by istniał do dzisiaj? No wątpię. Pewnie nie, ale no ciekawe, czy by w ogóle... Pewnie by skończył tak samo jak Olympic. Albo jak Brytanik, nie? Bo może, żeby go wzięli, no na pewno by wziął. No wiecie, dobra. No, ja sobie już ubiorę to coś. Cokolwiek to... A, dobra, to jest ta chyba, że jak ktoś nie umie pływać, nie? To żeby się... Kamizelka ratunkowa, ja, ja, ja. O lód. Kurczę, ta gra jest długa. Bardzo. Więc... No, dzisiaj bardzo długi odcinek się szykuje. To 5 minut powinno trwać. A, fajnie, a ktoś pomyślał o mnie? No szalupy! Nie wpływam w Titanica, mam... O, dobra. O, mi tak jest fajnie. Zobaczymy, co płynie szybciej, ja czy Titanic. Nie no, ja, chłopie. Góra lodowa. Idę ich nawigować. Dobra, no co, no ja tu na pewno to bym, no wiecie. I ja leżę. I się utopiłem. Bo tam chyba woda była o chyba -2, coś takiego. Okej, dobra, mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnej części, bo na pewno się pojawi, na pewno będzie recenzja z tej gry, więc wiele mam w planach nagrywać jeszcze z tej gry. I co, do zobaczenia jutro na następnym odcineczku. Pozdrowienia!